Kilka słów do członków Ruchu Światło-Życie. Pewną sympatią to wyrażam, ponieważ przypominają się moje lata, kiedy w diecezji siedleckiej korzystałem z tej formacji. I zależy mi, by ta, mogę tu już użyć słowa armia, bo to dziesiątki, może sto ileś tysięcy ludzi w całej Polsce, a nie licząc tych, którzy już przeszli formację i gdzieś mając już dziesiąt lat, gdzieś tam sercem do tego wracają. Spojrzeć na tę formację również pod kątem, co by do niej wprowadzić, co rozszerzyć, co wyakcentować, to, co w dzisiejszej sytuacji Polski i świata by było bardzo potrzebne. I mam takie marzenie, w dużej mierze chyba niespełnione na razie, by ta armia ludzi z tej wspólnoty, która podejmuje również kwestie takie patriotyczne, narodowe, bo pamiętajmy ksiądz Blachnicki, czasy, w jakich to tworzył, to, z czym się spotykał, on widział też Polskę, on widział też naród, by armia ludzi świeckich zaczęła brać odpowiedzialność za tą Polskę, to znaczy nie dezerterowała od tego, co Jan Paweł drugi w Christifideles Laici napisał, od świata polityki, gospodarki, kultury, ekonomii, działań na rzecz rodziny i tak dalej, i tak dalej. Żeby w to się angażować twórczo, żeby nie zamykać się tylko w obrębie swojej formacji. Potrzeba też szkoleń, czy też formacji, która uwzględnia to zaangażowania w gminie, w społeczeństwie, w kuratorium, w domu kultury i tak dalej, jeszcze wyżej sięgając. Im bardziej, im więcej będzie ludzi, którzy po Bożemu i z polskim sercem będą chcieli tworzyć tą Polskę, nie czerpać z tej Polski, dochodząc do jakichś stanowisk, ale tworzyć tę Polskę, tym mniej będziemy musieli protestować, tym mniej będziemy musieli organizować różnych wiecy i marszy w obronie czegoś, bo ci, którzy robią tą Polskę, będą robili ją tak, by te wartości po prostu kwitły. A to, co zagraża rodzinie, wierze, co zagraża temu społeczeństwu, by to na ile się da eliminować. Jeżeli walkowerem oddamy ten bardzo ważny teren spraw społecznych, nie dziwmy się, że będą robili to ci, którzy być może pięknie mówią, nawet dla naszego katolickiego polskiego ucha, ale gdy przychodzi do głosowań, do ustaw, do rozporządzeń, podejmują decyzje takie, które nam podnoszą ciśnienie albo powodują łzy w naszych katolickich polskich oczach. Więc ten cały potencjał, to bogactwo, które zdobywacie w ciągu miesięcy i lat, podejmując wielki wysiłek również czasowy, zdobywając formację oazową, żeby potem przenosić do swoich rodzin i do swego otoczenia, parafii, gminy, Polski, świata.